Tymi cłami 10% Trump zdaje się realizować taki główny cel, jakim byłoby zmniejszenie deficytu handlowego Stanów Zjednoczonych. No ale obok tego mamy te cła właśnie wymierzone w Chiny, wymierzone w Unię Europejską, Kanadę, na Meksyk i tak dalej. No i to są cła, które wydaje się, że mają mniejsze znaczenie ekonomiczne, a większe znaczenie polityczne. No uważam, że to są raczej narzędzia nacisku na państwa przeróżne, bo i na państwa wrogie, takie właśnie jak Chiny, i na państwa sojusznicze, takie jak wiele państw Unii Europejskiej, czy jak nie sojusznicze, to przynajmniej bliskie, tak, związane blisko gospodarczo. Że to jest forma nacisku i forma jakby pokazania każdemu na świecie, ile może stracić, kłócąc się ze Stanami Zjednoczonymi, na to wskazywałoby to, w jaki sposób te cła były wyliczone, tak? No bo każde państwo z tych, które dostały te specjalne cła, dostało je w jakiejś innej kwocie. Oczywiście Trump mówił, że to są cła wzajemne, tak? Że to jest odpowiedź na bariery celne i pozacelne, jakie są w danym kraju. To jest oczywiście nieprawda. One zostały wyliczone na podstawie deficytu handlowego, czyli na podstawie tego, ile dany kraj o ile więcej sprzedaje niż kupuje od Stanów Zjednoczonych. No i to by świadczyło o tym, że właśnie Trump mówi: spójrz, zarabiasz na handlu z nami tyle i tyle dolarów, zastanów się, czy te propozycje, które ci za chwilę złożymy, czy nie warto ich aby przyjąć. I takie propozycje już na przykład złożył Unii Europejskiej, której powiedział, że jeżeli chcecie uniknąć ceł, no to kupcie od nas produkty energetyczne na kwotę 350 miliardów dolarów.